Ile ci zostało?
Pamiętasz, jak przychodziliśmy tu po szkole? Leżeliśmy właśnie na tym kocu i rozmyślaliśmy o idealnym życiu.
Co cię niby powstrzymuje?
Młodość. Powiem ci, jak będę się bał, gdy zostanie nam mało czasu. Dziś cieszmy się. Później będziemy się smucić.
Zostało ci sześć godzin, zero minut, zero sekund.
Nawet i miłość w końcu umiera.
Ostatnia minuta.